No, drodzy widzowie, witam po dłuższej przerwie spowodowanej przerwą.
O kurwa!
Po prostu. Dzisiaj zaczynamy nowy wojaż. Z panem Tomkiem oczywiście, no bo z kim ja bym mógł jeździć. Podróżniczki brak. Także...
Zgubił pan!
Wiem, wiem, dzięki! O, jeszcze mnie poinformowali, że zgubiłem papcie. <laughs> No i fajnie. Także co dzisiaj, co dzisiaj? No, o kurczę, ta torba ciężka. Z panem Tomkiem dzisiaj lecimy do... Znaczy lecimy, właściwie to jedziemy do Czech. 2 dni w Harrachowie i jeden dzień w Czechach. Także też przygoda szykuje się zacna. Mamy tam zamiar zdobyć szczyt. Dla mnie to będzie super wyzwanie, bo ja taki jestem w zimę nie chodzący po górach zbytnio. To będzie moja premiera. Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Natomiast no, trzeba w końcu spróbować. Na razie tylko latem sobie wchodziłem, ale można też spróbować zimą, prawda? Zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Na pewno będzie z tego jakaś fajna relacja. Do tego relacje z jedzenia, bo w Pradze też mamy zamiar parę fajnych rzeczy ogarnąć do jedzenia. No, będzie na pewno ciekawie, także zapraszam na odcinek numer 1. No, pan Tomek mówi, że minuta do celu. Ja tutaj stoję już co najmniej 3 minuty. No i go nie widzę. W ogóle go nie widzę. No nie wiem, nie za bardzo tutaj chyba mnie robi w balona. Ani z tej, ani z tamtej. No nic, no czekamy. Czekamy dalej. Minuta. No to u chłopaka długo trwa ta minuta, aż można pozazdrościć.
A few moments later.
Jest pan Tomek! <laughs> Panie Tomku, tutaj pan! Kręć pan! <laughs> Ale... Panie Tomku! Panie Tomku, no gdzie my dzisiaj jedziemy?
Do Czech, do Harrachowa.
<laughs> No i dobra, no. Panie Tomku, no gdzie pan idzie?
Idę wyrzucić śmieci, witam wszystkich.
<laughs> Panie Tomku, no gdzie my znowu lecimy?
Zimno.
No to jest już naprawdę. To no, <laughs> ruszamy, no. <laughs> Kurczę, nie ma to tamto, no trzeba po prostu.
No.
No co, no trzeba, no jedziemy, no.
I want lots of stuff for Christmas, but not the usual games and gifts.
Drodzy widzowie, mała pauza.
All I'm thinking while eating my turkey is snood.
Ewes.
So keep your sprouts and Christmas log. Give me.
Rozpoznanie trzeba będzie zrobić.
No i witamy, panie Tomku. No gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w Harrachowie. Bardzo blisko położona miejscowość polskiej granicy. Pensjon Iwana, tam nocujemy.
Tutaj. To jest to miejsce.
Tak. Pierwsze co trzeba zostawić torby, tutaj formalności już wstępnie tutaj omówione. Wszystko wiem.
Skocznie widać.
No i za chwilę co?
Mamucie.
Lecimy na piwne spa.
Dokładnie. Po prostu tereny do zobaczenia w Radiu Z.
Jest. Nie wiem, czy tam na zewnątrz butów nie trzeba zostawiać. To co, ty na to, na które wjeżdżasz?
O, ale ciepełko.
Na to małe czy na to duże?
No to małe. Będzie mi cieplej.
Dobra. Dobra, dawaj.
Ale.
Dobra, wiesz co? Nie wiem, czy tam butów nie trzeba na zewnątrz, bo chyba taka wykładzinka jest.
A tu już się rozbieramy?
Słuchaj, no trzeba z toalety skorzystać.
O kurwa. Nie no, jest. Jest okej. Wszystko jest pięknie, no. Jest dobrze. Kurwa, kurtkę sobie porwałem prawie. Fajnie.
No, elegancko.
Moi drodzy, no wybieramy się teraz na piwne spa, piwna kąpiel, coś takiego. Podobno jedna z takich atrakcji, bym powiedział, ciekawych. Także no, tam już kamery nie wezmę, ale będę wam opowiadać, jak wrócę. Także tutaj pan Tomek na łóżku królewskim. Takim, no ale tak pokoik widać zadbany, wykładzinka fajna. Kurczę, szafeczki, wszystko ten.
Bardzo ładnie. Podoba mi się. Tego człowiek potrzebuje. Tutaj też fajnie ogarnięte wszystko. Rano kawka i wyjazd w góry. Także
Teraz są jakieś ręczniki? Są.
są ręczniki.
Kurwa, trochę komuna, ale...
Trochę komuna, ale no my, nasi rodzice żyli w komunie, to my też niech poczujmy troszeczkę to wszystko.
No dobra, idź się ten.
Ja się idę przygotować.
Harrachów, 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 witamy po raz kolejny. Witamy i pokazujemy tutaj obiekty skoczni narciarskich.
Piękne są te skocznie.
Między innymi skocznia Mamucia, widzimy mocno zniszczona, mocne dziury na zeskoku, ale już dochodzą nas sygnały, że ma być remontowana. Obok niej wyciąg idzie, wjeżdża na samą górę Czarciej Góry.
A gdzie jest ten wyciąg? Powiedzcie. Aha, jest z boku, widzę, widzę.
Obok. On prowadzi na samą górę. No widzimy, że jest chyba zamknięty, bo nie widzę, żeby ktoś tam jeździł.
No, chciałbym bardzo nim się przejechać.
My jutro Czarcia Góra, chcemy wejść pieszo. Powinno nam to zająć około godziny. Godzinę 20 pokazuje na Google'ach. Znaczy na tych mapach CZ. No ale myślę, że w godzinkę to zrobimy. Wchodzimy to z czołówkami, co zresztą jutro będzie nagrane.
Z rańca.
Nocujemy tutaj w pensjonacie Iwana. Bardzo fajne miejsce. Dużo lepiej wygląda to niż się prezentowało. No i co? I teraz piwne spa. Trzeba przejść na centralnie całe miasto. Michał, jak pierwsze wrażenia?
No, ja jestem pod wrażeniem, no. Ja uwielbiam wycieczki, a Harrachov dla mnie zawsze był tajemnicą. No, mam nadzieję, że coś tutaj poodkrywam.
Tak. Jak dzisiaj będzie dobrze, to chcemy zrobić aklimatyzację, pójść na Mamucią skocznię. Będzie już ciemno, co prawda, no ale zobaczymy. Teraz sobie miasto przypomnimy, zobaczymy, jak to się wszystko przedstawia. No i więcej w kolejnych wejściach.
Dokładnie.
Browar Piwowar Nowosad. Restauracja tutaj. Michał, jesteśmy tutaj od wewnętrznej strony, można by powiedzieć. Restauracja, tutaj można sobie piwko zamówić, zobaczyć, jak tam ta huta działa. Jaki jest plan dalszy? Czy chcesz tam wejść, zobaczyć to?
No nie wiem, wiesz, czy mnie to interesuje. Byłem w hucie w Polsce i co ja tam więcej zobaczę?
No nic, z drugiej strony tego miejsca jest właśnie Beer Spa, gdzie właśnie idziemy. Zobaczymy, tam w ogóle już widać u góry ten cały sprzęt do produkcji piwa.
Destylacji.
Tak, do destylacji. Nie wiem. Nie no, destylacja to chyba inne alkohole. No ale nic, wejdziemy, zobaczymy, mamy jeszcze trochę czasu, może jakieś piwko się napijemy, nie?
No, tak, definitywnie.
Idziemy zobaczyć, tak? Tak.
No Michał, krótkie podsumowanie.
Po prostu zobaczcie na moją cerę, nie?
Jesteśmy po...
Zobacz cerę.
Tak, jesteśmy po wizycie w Szklarna Beer Spa, a więc krótka recenzja tego, czy polecasz to?
Kąpiel piwna. Ale było fajnie. No kurczę, no jesteście tutaj, musicie, to tak jakbyście byli w Rzymie i nie widzieli Koloseum. No, bitch please.
Mhm.
Musicie tutaj być, to jest zajebiście. Fajne piwo, piwo przede wszystkim. Ja pierdzielę. No i hotel też dwugwiazdkowy, można się zatrzymać, tak?
Jak to wszystko wyglądało cenowo, powiedz?
Tanizna.
Ile koron?
900.
A w przeliczeniu na polskie złotówki cebuliony?
Cebulionów 100?
50.
150 zł, no ale tak, słuchajcie, kąpiel, no pół godziny minimum, maksimum.
Aha.
Do tego tak. Do tego dwa piwka. Ja czy jedno na dzień dobry w wannie.
Pierwsze trzeba przyznać, że to było piwo Frantisek.
Jasne, jasne, ale pełne.
Jasne. Tak. No a drugie ciemne Czertak. Czyli od nazwy tutaj góry i skoczni mamuciej. No jak to wyglądało? Jest wejście, prawda?
Tak.
I jak ta atrakcja wyglądała?
No przede wszystkim co? Trzeba się rozebrać. I tutaj uwaga dla takich, no... Nie wiem jak po polsku to powiedzieć, bo w Anglii się urodziłem. Shy to jest po polsku? Shy? Nieśmiały.
Nieśmiały.
Jak ktoś jest nieśmiały, no to... Także trzeba się rozebrać do naga. Dostaje się taką płachtę na byka.
No, prześcieradło jak w saunie.
Prześcieradło takie. No i z tym prześcieradłem idziecie na boso już w drzwiach.
Mhm.
Musicie ściągnąć buty.
Mhm.
I na boso przypierdzielacie. Wchodzicie po prostu, pani wam napuszcza ostro 10 litrów piwa do wanny. Czarnego, takiego ciemnego. No i co, kładziecie się cieplutko. Można włączyć sobie bicze wodne o różnej tej intensywności.
No. Tu tylko przerwę. Możemy kupić wyroby z tutejszej huty. Prawda?
Prawda.
Różne kielichy, szklanki. No i co jest dalej?
No i co? Masaże, fajna wanna, czysto pachnąco, klimatycznie, muzyczka leci. Tylko też tutaj trzeba zwrócić uwagę, że ściany przede wszystkim są, no, cienkie, no, tekturowe, tak? Wszystko słychać.
Po czym wnosisz?
No, pozwoliliśmy sobie na zaśpiewanie dwóch klasycznych piosenek. Ja Driving Home for Christmas, Chris Rea, świętej pamięci, a kolega Backstreet Boys, All right! No i wszystko słyszeli Niemcy, wyobraźcie sobie, bo oni są wszędzie, tak?
Mhm.
No i Niemcy nas zaczepili, jak po pół godzinie wyszliśmy właśnie z wanny, z wanien, bo <laughs> mieliśmy przypomnę dwie osobne, tak?
Przepuklinę.
Dwie osobne.
No i pochwalili w sumie, że ładnie śpiewaliśmy, że wszystko słyszeli,
I że mieli bekę z tego.
że mieli bekę z tego, powiedzieli, że są z Hamburga. Ja mówię do nich, kurczę, Hamburg, moje ulubione miasto. Byłem tam 100 razy, zapytałem się o wieżę telewizyjną, która tam jest, która się nazywa Heinrich Hertz. Serce Henryka. I po prostu oni nie wiedzieli, o czym ja mówię. No to o co chodzi? To tak jak ci Gruzini w Nowym Jorku, co nam zdjęcia robili, co byli profesjonalnymi fotografami, a potem ja otwieram zdjęcia, kurwa, nogi obcięte. No to jaki to jest profesjonalne?
Jak oceniasz tę atrakcję, tak od 1 do 10?
Klasa.
Czyli wysoko.
Bardzo.
Tak, po podróży dobry wypad.
Tak.
Teraz jeszcze jest dosyć jasno, więc widzimy autobus, który pojechał. No i widzimy przede wszystkim Czertak, Czarcią Górę.
Bo chyba przechodzimy, nie?
I widzimy przede wszystkim stok narciarski. Będziemy tu rozważać zjechanie z niego na nartach. No, zobaczymy. To jest wszystko do przemyślenia. No dobra, kolejna misja za chwilę, restauracja Praga. I będziemy testować czeską polewkę czosnkową. Restauracja Praga. Po raz, nie wiem, czwarty, piąty tutaj jestem, naprawdę. Za każdym razem, w sumie, jak jestem w Harrachowie, to odwiedzam to miejsce. Mamy dwa piwa. Mamy tutaj, jak widać, jasnego pilsnera. Mamy ciemnego chyba Gambrinusa, chociaż nie jestem pewien, albo kozła. Zamówiliśmy sobie dwa razy czosnkową polewkę i zamówiliśmy też dwa razy chleb z żurawiną. Michał, jak Ci się podoba knajpa Praga? Na razie jest tu spokój.
Miodzie przede wszystkim, miód.
Jakby co, tam są toalety, jest też druga sala, jakbyś chciał pójść.
Powiem krótko. Honorata miodek, nie? Jak dla mnie.
Jak sobie pójdziesz do baru, to po lewej stronie widać godło Polski, to też jest ciekawe, orła białego, koło tego zegara, który tam się dynda, więc wiesz, przyjazna atmosfera.
Honorata miodek, jak dla mnie, nie?
Tak, tak jest. Później będziemy oceniać jedzenie. Michał, jesteś już po zupie czosnkowej, a właściwie to rosole czosnkowym.
Rosole, tak.
Jak to oceniasz tak pokrótce? Zupkę.
Klasa.
Tak? Pojadłeś?
Bardzo. No, a teraz takie tutaj aperitif przed czymś poważniejszym.
No i co tu będziesz szamał?
Co to jest w ogóle właściwie?
Camembert?
Camembert.
W sosie.
W sosie.
Z żurawiną.
Własnym. Z żurawiną. I z cebulą.
Tak.
I komary latają.
Wygląda spoko.
Także zaczynamy, nie?
Jako przegryzka, bo drugie danie dopiero później.
Jak to mówią, pod święta, nie?
Tak,
Pod te święta. Fajne.
no to ruszamy dalej. Na razie jest okej.
Ale.